Przemysław Staciwa i to jest program Niszczarka podatków. Jak państwo marnuje Twoje podatki. Intro, które przed sekundą zobaczyli Państwo po raz pierwszy, poprzedza nowy cykl. Będzie to spin-off dobrze Państwu znanego i lubianego formatu Wolność w remoncie redaktora Tomasza Wróblewskiego. W kultowym gangsterskim serialu Rodzina Soprano pada takie zdanie. Jestem jak król Midas, ale odwrotnie. Wszystko, czego dotknę, zamieniam w gówno. Na takich Midasów będziemy mieć tu oko. Prześwietlimy nietrafione inwestycje. Przypomnimy o klapach, bublach i fuszerkach. Pretekstem do powstania tego formatu była Czarna Księga, którą miałem przyjemność dla Państwa napisać, a którą wydało wydawnictwo W E I. Książka została przez Was ciepło przyjęta. Przykłady takie jak nieczynne krakowskie schody, które spędzały sen z powiek prezydentowi Majchrowskiemu przez lata, wiata widokowa potrzebna w miejscu powstania jak <laughs> świni siodło, czy też fiasko elektrycznych aut premiera Morawieckiego. To wszystko bawiło, dziwiło i wkurzało. Jednak nie te wspomniane przeze mnie buble rozbiły bank. Przypominam, że zorganizowaliśmy ranking na najbardziej absurdalne zdaniem czytelników pomysły i realizację inwestycji. To też przypadło Wam do gustu, bo głosowaliście ochoczo, a walka była zacięta i trwała niemal do samego końca. Ostatecznie top trzy to numer jeden. Białostocki kibel. Przepraszam, że tak ostro, ale to jednak brzydki kibel, a nie ekskluzywny szalet w zabytkowym parku. Może brzydki, ale za to drogi. Ponad czterysta tysięcy złotych. Wychodek w cenie mieszkania. Dalej uplasował się grant na badania nad transkobiecością i B D S M. Badania. Trochę pieprzu i wanilii nie zaszkodzi, prawda? Temat pikantny, a i pieniądze też się zgadzają. siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Prawie dwa razy tyle, co za toaletę z Podlasia. Aż sam się boję myśleć, ile za takie pieniądze można przeprowadzić jakościowych badań terenowych nad B D S M i transkobiecością. Ile można by kupić takich psich hełmofonów na potrzeby naukowe? No ale zostawmy to, zostawmy lepiej. Grunt jest bowiem śliski jak lubrykant. Podium zamyka dworzec Łódź Fabryczna. Ten był przydatny, ale opóźnienia w inwestycji, koszty jego utrzymania, zarządzanie nim, a przede wszystkim to, że na Fabrycznym wieje pustką, najwidoczniej to wszystko przelało wśród czytelników czarę goryczy. Trio otrzymało piękne statuetki w kształcie kultowego misia Barei. Skoncentrowaliśmy się na inwestycjach absurdalnych, zbyt drogich, kompletnie niepotrzebnych bądź potrzebnych, których wykonanie pozostawiało jednak wiele do życzenia. W zestawieniu nie znalazł się centralny port komunikacyjny. W Warsaw Enterprise Institute stoimy na stanowisku, że to inwestycja potrzebna i ważna. Zbyt długo trwały do niej przymiarki. Można oczywiście dyskutować o tempie uzyskiwanych pozwoleń, kosztach wynagrodzeń dla dyrektorów i pracowników i tak dalej. Niemniej sam pomysł jest dobry, a tego typu lotniska są światowym standardem i nie ma tu mowy o jakimś gigantyzmie.
Niestety, wiele wskazuje na to, że jeśli w ogóle doczekamy się realizacji C P K, to nie w terminie. Obecna ekipa rządząca zapowiedziała oglądanie każdej złotówki. Audyt miał audytem poganiać. Potrzebę sprawdzania poczynań poprzedników przez następców też można zrozumieć. Tyle, że opóźniają się przetargi nawet na realizację wspomnianych audytów o miesiące. Jesteśmy więc w lesie, a końca nie widać. Tymczasem życie dostarcza kolejnych pomysłów na Czarną Księgę dwa. Jeszcze niedawno internet obiegły obrazki z wystawy artystycznej i tam półnagi facet w stringach wozi pomalowaną kobietę na wózku inwalidzkim w świetle fleszy. Była to część artystycznego performance'u, który otrzymał dwieście tysięcy złotych dofinansowania z Ministerstwa Kultury, a współfinansowało go także miasto Szczecin. We Wrocławiu też pojawiły się pytania, co artysta miał na myśli. Na ulicy Szewskiej komórka współpracująca z tamtejszym magistratem zorganizowała wystawę Iron Man. Według wielu internautów niektóre dzieła, no tak to nazwijmy, były jawną promocją pedofilii. Nieznani sprawcy pomazali te gabloty sprayami. Jak mawiał klasyk, nie popieram, ale rozumiem. Nie tylko szeroko pojęta kultura, są też inne przykłady nadające się do Czarnej Księgi dwa. W Krakowie według części opinii publicznej nadawałaby się tu rozbudowa układu drogowego na Górkę Narodową i budowa linii tramwajowej za sześćset milionów złotych. Samo projektowanie zajęło aż trzy lata, a zgodnie z harmonogramem inwestycja miała być gotowa pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Finalnie miała trzyletni poślizg. Dla części Krakusów takie wykonanie to klasyczna fuszerka. Nie lepiej jest u górali. W Zakopanem remontują dworzec kolejowy. Dwa miesiące po oddaniu jednego z tamtejszych peronów mamy, ups, doszło do zapadnięcia się peronu. Trzeba remontować i przebudowywać pozostałe perony. Klasycznie już były opóźnienia. Dworzec był nieczynny od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W Zakopcu jeszcze poczekają, aż postawią go porządnie na nogi. Łączne koszty sześćdziesiąt pięć milionów złotych. Polska rzeczywistość od zawsze jest niewyczerpanym źródłem absurdów, śmiechu i barejowskich realiów. Kiedyś malowanie trawy, dziś malowanie chłopców na dziewczynki. Niezmienne pozostaje to, że wiele inwestycji po prostu było i dalej jest stawianych na głowie. I między innymi o tym będzie niszczarka podatków.